Siemanko na moim kanale, z tej strony Gra Michał, witam was w odcinku z Bardzo Raz gram z widzem. Tutaj moje kon-, mój kod, moją nazwę, jak ktoś chce do mnie dołączyć. I oczywiście do mojego klubu, który bardzo ładnie się rozwija, dwadzieścia jeden osób jest. Więc was serdecznie zapraszam. Oczywiście gram tutaj z widzem i Elo Mordo, pozdrowić brata i widza. Oczywiście pozdrawiam. No i zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać w tym odcinku. Oczywiście zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, koniecznie. Dobijamy dwadzieścia łapeczek. No i będzie kolejny film na moim kanale. A jeśli chcesz, jeśli wpadłeś na ten odcinek tak przypadkowo, to musisz wiedzieć, że ja oceniam też wasze konta i jak napiszecie tutaj pod filmem lub w moim klubie, więc wasze konto będzie ocenione. Więc dobijamy super dwa K. Do tego końca miesiąca bym był ucieszony, jakby dobić dwa K, więc to jeszcze mi nie dał suba słoneczkiem, to tym da. Tutaj atakuje mnie. O. Tutaj ze mną chodź. O, net mi ścina. Może nam się teraz uda trzy razy tak dobrze wygrać. Strzelcie łapeczkę w górę. Tutaj mi trochę net spina, bardzo źle. A to wyjdzie zaraz. Bardzo źle na to wyjdzie. Ale może trochę zaraz będzie lepiej ten nadchodził. No i jest pierwsza rundka wygrana. Ja tutaj zmienię położenie. Pierwsza rundka wygrana, więc się bardzo to cieszę. Oczywiście teraz dobijamy drugą rundkę i zobaczymy, jak nam pójdzie. No, klasa. Więc bardzo się cieszę.
Oczywiście jak chcecie być na odcinku, e, ze mną zagrać odcinek, e, więc musicie mieć Discorda lub e, inne konto. Wtedy mnie tam zaproś i możemy nagrać odcinek. Napisz w komentarzu, czy chcesz ze mną nagrać odcinek. E, i możemy nagrać odcinek. Więc e, tylko musimy dobić dwadzieścia łapeczek. Więc e, tutaj się wszystko ładuje. Czemu tak długo się ładuje, to ja nie wiem. Ale chyba dobieranie graczy tutaj jest. Arponet mi bardzo szwankuje. Ale jest. Załączony jest tutaj, tutaj serwery. No i znowu ten net się szwankuje. To jest bardzo źle właśnie. Bardzo źle. Ale chyba nie zginie tak szybko, żeby nie zginął. sześć minut. sześć, trzy, dwa, jeden, no i jestem już. No i pierwsza, druga runda nam się nie udało. Więc zobaczymy, jak się uda nam ta ostatnia, ostatnia runda. Chciałbym wygrać. No i ostatnia, ostatnia rundka. Ostatnia rundka. Więc zobaczymy, jak mi się teraz uda. Oczywiście zapraszam do mojego klubu. Tutaj wam się pokazuje teraz. Wbijcie do tego klubu. No i zobaczymy, czy nam się uda ta ostatnia rundka zagrać e, tak w sto procent sprawniej jak pierwsza. Czekamy na graczy. O, jest dziesięć. Więc ładuje się.
Oczywiście tutaj e, już go operowałem, ale może bardzo teraz operowałem. No i właśnie zginąłem teraz. Szkoda. No ale muszę się ostrożnie zaraz. Atakują. Więc teraz kolega zginął widz, więc musimy poczekać. Będę atakował sam na sam. O, i teraz już lepiej trochę. No i teraz bardzo operowałem ja znowu. Więc ja tutaj nie wiem, czy tutaj się, się da wygrać. Znowu, ale jest dwa na dwa, więc próbujemy to wygrać. Tak. No i przegrana. Przegrana, ale druga rundka też, drugie miejsce też jest dobre, więc parę pucharków udało nam się wbić. To się bardzo cieszę. Oczywiście e, e, on, k on, c, U, F, K, końcówka odcinka. Więc muszę coś dopisać. Jak chcesz. Pozdrów. Pozdrów jeszcze do końca. Więc poczekamy tutaj minutkę. Pozdrowi, a wy macie na tę okazję zostawić łapkę w górę. Dobijamy dwadzieścia łapek w górę i suba słoneczkiem. Dobijamy te dwa K. Oczywiście. Tutaj jeszcze raz wam mój link pokażę. Zapraszam was serdecznie i do mojego klubu. No i tutaj napisał elo, e, mordo pozdrowić brata i widzów wszystkich, co, e, co próbują gra Michał. Więc pozdrawiam serdecznie i Darka.